A, oto miejsce przestępstwa.
Dobrze. E, jesteśmy w miejscu, gdzie ostatnio widziano e, husky. No i co my tutaj mamy? Żółty śnieg.
Żółty śnieg. Nie polecałbym go jeść. Chyba że jesteś zawodowcem.
Ace, jesteś paskudny.
Jest świeży. Zdaje się, mówiłaś, że psów nie ma od paru dni.
Ależ tak jest.
Spike, to jest miejsce przestępstwa. Teraz bądź przydatny i zdejmij odciski palców.
<laughs> Okej. <laughs> Jestem ciekaw w ogóle, na jakiej podstawie tyś stwierdził, że te ślady są świeże. Nie wiem, bo ciepłe, bo, bo jeszcze odrażające, nie wiem, <laughs> bo śmierdzące. E, no dobrze, skoro mamy już <laughs> jedną poszlakę, Spike tam sprawdzał odciski palców. Mamy tutaj też ślady kopyt, czy tam ślady, no łap, ale raczej tego nie chcę zbadać.
Chyba można powiedzieć, że hasków tu nie ma.
No nie ma, nie ma. Dobrze stwierdziłeś.
Nie.
Wódz nam nie ma nic do powiedzenia.
Proszę, pomóż nam znaleźć nasze husky. Bez nich jesteśmy bezbronni. Możesz tym tropić nasze psy.
Uuu, super.
Arktyczny mściciel.
To mi się podoba. Dobrze, wskakujmy w takim razie na arktycznego mściciela.
Aha! Po prostu zdjąć górę i zamarznąć na śmierć?
Poczekaj, Ace. Mój ojciec pragnie, abyś wziął jego skórę i nosił ją, żeby chroniła cię przed zimnymi wiatrami.
Aaaa! Higiena osobista nie jest mocną stroną twojego ojca, co wyczuwa się po tym ubranku. Ale albo to, albo nadanie słowu bałwan nowego znaczenia.
Narzekałeś? To masz.
Sorry, Winnetou, ale nie robimy tego dla mnie. Robimy to dla hasków.
No dobrze. No ale Ace, na własne życzenie chciałeś, narzekałeś, to masz. <laughs> Masz. Nasz wódz uży, użyczył jego płaszcza. Lekko śmierdzącego płaszcza, no ale przynajmniej nie będzie mu zimno. Także wsiadajmy na arktycznego mściciela i podążajmy za huskami. Ups. Dobra, teraz będziemy podróżować po takiej mapie, mapce. Kurczę, ciężko się manewruje tym, bo nie można tutaj zmienić prędkości poruszania. O Jezu. Aha, czyli tylko można przyspieszyć. <laughs> Nie no, ja za chwilę normalnie oszaleję. Aha, ups, sorry. Kurczę, no.
Dobra, na razie dobrze idzie. Em, tutaj będziemy się przemieszczali pomiędzy poszczególnymi lokacjami. Dobrze, tu mamy pierwszą. E, mamy antenę. Mamy antenę satelitarną. No ale niestety raczej jej tak nie otworzymy. E, no okej, będziemy potrzebowali tutaj zapewne łomu.
Nie.
No i nic tutaj więcej nie ma, także wracajmy na naszego, na nasz skuter śnieżny. No i spróbujmy się dostać w jakąś jeszcze inną lokację. Jak się uda. <laughs> Jak się uda, będzie fajnie. Nie mamy też pokazanej całej tej planszy.
Hmm. Ewakuowany. Nie, nie ma tu żadnych hasków.
No nie, hasków tutaj nie ma, ale zapewniam cię, że na pewno coś ciekawego tutaj znajdziesz. <laughs> Dobrze, rozejrzyjmy się tutaj. Mamy takie dwa kopczyki. Także zobaczmy, co jest w pierwszym.
Hmm. Na wpół obgryzione kosteczki z mięskiem. Pycha.
Tak, mamy tutaj kosteczkę. Możemy ją sobie wziąć? No i super. Potem jest drugi kopczyk.
Jupi! Mój nie bardzo psi nos bardzo psiego detektywa wyczuł, że coś tu musi być.
Mmm, złoto. Eee, zamarznięte słodyczy, czekaj. Co tu pisze? Zamrożone, zamrożone słodycze? To jest słodycz? Mi to bardziej przypomina na sztabkę złota. Nie wiem jak wam, ale mi bardziej to przypomina złoto. No ale skoro gra twierdzi, że to są zamrożone słodycze, no dobrze, weźmy je. Tak, no i został y, trzeci kopczyk. <laughs> Zobaczmy, co jest pod spodem.
Aaaa!
<laughs> Ups.
Zacwane jak dla mnie.
No ale przynajmniej nie chciał nas zjeść. Dobrze. Mm, zostając już jednak przy życiu, mm, wróćmy do skutera i przenieśmy się na inne miejsce. Jak tylko jakiś znajdę. Się przy okazji nie zabiję, bo tutaj bardzo nietrudno o pomyłkę. Nie wiem, czy to nie są przypadkiem dwie ósemki. Ja sobie tak przejadę dookoła.
I też ciężko się połapać. Dobra, tam żeśmy byli. Dobrze, to są chyba takie dwie ósemeczki. Także wróćmy na tamtą stronę. W dół teraz. Uuu, no proszę, jakaś chatka. Chatka jakiegoś myśliwego.
Jesteśmy lepsi niż czerwone gitary, ale się nie załapujemy.
Powiedzcie mi, kto zamyka w takich miejscach drzwi? No przecież normalnie tu nikt by nie przyszedł, nie? Tak mi się wydaje. <laughs> To ja nie widzę sensu zamykania drzwi. No i dlatego też w tym momencie Ace nie może wejść do środka, co jest <clears throat> frustrujące. Dobrze, w takim razie weźmy sobie tą siekierę i wyżyjmy się.
Rozwalone.
No, jak nie po dobroci, to będzie po złości.
Do powąchania później.
Dobrze, jesteśmy w środku. E, aha, kawałek papieru. Dobrze, zobaczmy, co to jest. E, P W Press.
To nie zadziała.
Mhm. No dobrze, co my tu jeszcze możemy znaleźć?
Śmieszne miejsce na przełącznik światła.
Uuu, przełącznik światła.
Coś mi się zdaje, że jest tu dość dużo kurzu, Spike.
No, ktoś tu nie dba zbytnio o czystość.
Daj spokój.
Mm, w sumie nie wiem, czy jest teraz sens klikanie w to. No ale dobra, kliknijmy.
Śmieszne miejsce na przełącznik światła.
No ale kliknij w to, Ace, no.
Śmieszne miejsce na przełącznik światła.
Dobra.
Raz, dwa, cza, cza, cza. Trzy, cztery, cza, cza, cza.
Uuu, yeah. Dobrze, otworzyły nam się tajne wrota za kominkiem. Myślę, że chyba na razie nie ma sensu tam iść na dół. Spróbujmy na razie znaleźć łom i otworzyć sobie ten właz przy antenie satelitarnej, bo niepotrzebnie by byłoby się potem wracać z powrotem i w ogóle. Także chodźmy z powrotem do naszego pojazdu. No, Ace, właź tam z powrotem. Także chodźmy w kolejną miejscówkę. Chyba musimy to objechać jeszcze raz dookoła.
Uuu, jakiś mościk. Aha, tu jest baza. To nie. To nie, to się musimy wrócić. No okej, jest ta strzałka. Jak wrócić? Kurczę, jak stąd wrócić? Hello? Ja chcę stąd wyjść. Może tędy? <laughs> Nie no. Ja chcę wyjść.
Bogowie cię tu przysłali, abym mogła dać ci gwizdek nadziei. Bez niego byłbyś zgubiony.
Teraz powiedz mi...
Wiesz, jak gwizdać, prawda, Ace? Po prostu złóż usta i...
No, no, no.
Wielkie dzięki. Trzymaj się. Pa, pa.
No dobrze, czyli w takim razie tak czy siak musieliśmy jeszcze z nią pogadać. Inaczej by, by nas nie wypuściła stamtąd. No dobrze, tylko... Gdzie jest ta moja lokacja? No nie, tutaj... Tutaj jest ten. Ta antena. Dobrze, już jestem, moi drodzy. Musiałem zrestartować grę, bo zauważyłem, że są jakieś dziwne mm, trzeszczenia z gry, z dźwięków z gry, coś naprawdę dziwnego. Także dla waszego komfortu oglądania zresetowałem to i załatwiłem tę sprawę. Teraz już powinno być fajnie. Mm, także... No dobra, znajdujemy się z powrotem przy tej antenie, ale tu potrzebujemy łomu, także nic z tego. Hmm. Była jeszcze jedna taka lokacja, w której... E, kurczę. W której byli tacy żołnierze, tylko... Hmm, nie wiem, gdzie to było. No ale dobra, pal licho. Jak już tu jesteśmy, to wejdźmy tam do tego tajnego przejścia.
Do powąchania później.
Ewentualnie się potem wrócimy, słuchajcie.
Śmieszne miejsce na przełącznik światła. Raz, dwa, cza, cza, cza. Trzy, cztery, cza, cza, cza.
Dobrze, wejdźmy sobie do środka. No i windą w dół. Uuu, jak ciemno. Ktoś zapali światło? No. E, Okej. Mamy kolejny etap zręcznościówki. Trzeba przejść na drugą stronę. O cholera.
Ciutes mi za gorąco!
No to się nie udało.
Aaaa!
Jeszcze raz trzeba spróbować. No, Ace, starczy już tego. <laughs> Weź się w garść. Aha.
Ciutes mi za gorąco! Aaaa!
Czyli tam trzeba zrobić dwa razy przejście do przodu. No dobra. No niech będzie, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, udało się. Wyłączmy tę tą piekielną maszynę. Przecież nie będziemy skakać za każdym razem, żeby przejść na drugą stronę. No i chodźmy do środka. Uuu, kamera. E, musimy przejść e, nie będąc nie, niepostrzeżonym. Znaczy musimy przejść bardzo cicho, tak żeby nikt nas nie zauważył. Także trzymamy się blisko ściany. Hmm. Obyśmy tylko nie natrafili tutaj na przeciwników, słuchajcie. Bo byłoby nieprzyjemnie. Dobrze, wejdźmy sobie tutaj. Uuu, a cóż to za wanienka?
Wow! Jacuzzi w kształcie serca!
Romantycznie. <laughs> Jakieś, słuchajcie, sole kąpielowe, jakieś inne perfumy, specyfiki, kosmetyki.
Hmm, albo ktoś naprawdę lubi takie kosmetyki do kąpieli, albo stoi za tym ta obleśna focza sadystka Odora. Wiedziałem, że coś tu śmierdzi.
No proszę. Focza sadystka, Odora. To mamy kolejny emblemat z jej inicjałem. Też na ręcznikach to samo widnieje. Ok, zobaczmy, co jest w metalowych beczkach.
O kurde! Beczki oleju foczego! Ten obrzydliwy towar wart jest swojej wagi w złocie.
No, to będziemy musieli przy okazji uratować nasze foczki. E, tylko musimy je najpierw znaleźć. Ty, obyśmy tylko nie natrafili na e, przeciwników. <laughs> Musimy być bardzo cicho i niepos- niepostrzeżenie przejść pomiędzy tymi kamerami. Dobrze, czy można tam dalej sobie przejść? No, tak, da się. Dobrze, w takim razie chodźmy dalej. No i schodź. Dobrze, mamy kolejne przejście.
O ludzie.
Wiedziałem, że to coś więcej niż husky. Kurde, męczy mnie, że zawsze mam rację.
Oni, słuchajcie, wyciskają wprost z tych fok ten olej. Masakra, jakie to jest niehumanitarne. No zobaczcie, jak to wszystko działa. Masakra. Musimy jakoś uwolnić, zatrzymać tą całą maszynę. No dobrze, ale w takim razie skoro husky była, było tylko przykrywką do całego tego procederu, to gdzie one tak właściwie są? Dobra, zobaczymy, czy możemy tutaj w ogóle wejść. Chyba nic z tego. Musimy wyłączyć prąd. Także na razie tutaj nic nie zrobimy. Poszukajmy nasze husky. No, tu mamy nawet taką foczkę. Bardzo obrośniętą tłuszczem. Dobrze, tu mamy jeszcze jedno przejście. Wow, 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 wow. E, waruj? <laughs> Siad? Dobry pies? Nie wiem. E,
Ty nie jesteś huskiem.
no, ewidentnie nie. Ale Ace, mamy taki problem, że jeśli się go nie pozbędziemy, to nic nie zrobimy. E, ale na szczęście mamy kosteczkę. A co, to może skusiłby się na małą kość, co?
O, mniam, mniam.
<laughs> No i super.
Wielkie dzięki.
<laughs> Dobrze, skoro zająłeś się tą kością, to my sobie tutaj poszperamy. E, tu są jakieś monitory. O, i proszę bardzo, mamy tutaj husky.
Telewizja! Przynieś piwko i precelki, małpiszonie. Zaraz zacznie się wielki show! Ej, chwila, moment! To nie są eskimoskie psiaczki! To są foki!
No, dobrze stwierdziłeś.
Mamy husky, mamy foki. Mamy foki, mamy husky. Husky, foki, foki, husky. Co to kurde może znaczyć? Husky biegają w kieracie napędzającym maszyny wyciskające z fok olej!
No, co tu się odpierdziela?
Spróbuj powiedzieć to szybko pięć razy.
Ło, bracie. <laughs> Znaczy, nie będę próbował. <laughs> Możecie spróbować, ja nie będę. <laughs> Bo wątpię, żeby mi się to udało. Prędzej mi się poplącze język masakrycznie. Zobaczmy, co my tu mamy. No i znowu czegoś nie otworzymy. Ewidentnie jest nam potrzebny łom.
Ta, akurat.
A wejdziemy tu? Uuu, no dobra, wchodźmy do środka.
O, jakie to okrutne! I niezwykłe. Jakie to okrutne i niezwykłe. Co za chory człowiek mógł wymyślić taką rzecz? Kiedy zadaję takie pytania, kłam!
No moi drodzy, znaleźliśmy nasze husky. No i tak jak Ace stwierdził, są wykorzystywane do napędzania całej tej maszyny, do wysysania tłuszczu z fok. O, jakie biedne te psy są. Musimy je uwolnić, słuchajcie. Musimy zatrzymać całą tą maszynerię, uwolnić i husky, i foki, czyli zrobić dwie pieczenie na jednym ogniu. Tylko jak się do tego dobrać?
B I N G O i o to chodziło.
Mm, login.
Nie dotykam tego. Kto wie, gdzie to było?
Login, login, login. Tu trzeba wpisać login. Wiecie co? Czy przypadkiem za zdobyczą u, na statku Nautilusa w jego kajucie kapitańskiej była zdobycz w postaci ryby miecz? I tam za tym, po drugiej stronie tego obrazu były, było wyryte login i hasło. Czy czegoś tam przypadkiem nie ominąłem? Hmm. Aha, chyba tak, ominąłem coś. Spróbujmy to wpisać. Dobrze, czyli naszym loginem będzie Jacques, Jacques Nemo, a hasło to będzie Nemo. Dobrze, spróbujmy to wpisać. Aha, ale co jest? E, coś mi... Ej, kurczę, co jest? Nie piszę to w ogóle. Nie ma dostępu. No dobra, ja się nie dziwię, że nie ma dostępu. E, i jeszcze raz. Login to będzie tak. E, bo próbowałem zrobić z caps lockiem, ale wydaje mi się, że to nie ma najmniejszego sensu. E, wpiszmy po prostu J A C Q U E S. Nie masz dostępu. Hmm. A może Nemo? N, E, Mo. Nie ma dostępu.